Dzień dobry Państwu. Drodzy uczniowie, drodzy rodzice, drodzy nauczyciele. To jest niebywałe, że jesteśmy tutaj razem, mimo że my jako nauczyciele religii, jako pierwsi otrzymaliśmy mocny strzał w naszą pracę, ale szczególnie otrzymały strzał nasze dzieci w naszych szkołach, ich rodzice, ograniczając lekcje religii i etyki w każdej szkole. Szanowni Państwo, to nie jest nic nowego. Jeżeli chce się osłabić edukację, jeżeli chce się osłabić społeczeństwo, najpierw zaczyna się majstrować w naszych wnętrzach, w naszych duszach. Na to pozwolić nie możemy. I my jako Stowarzyszenie Katechetów Świeckich, jako pierwsi zauważyliśmy, że ta edukacja zmierza w bardzo złym kierunku. Nie wyobrażamy sobie, żeby nie było w przestrzeni szkoły przedmiotów, które mówią o wartościach. Dlatego zrobiliśmy wszystko, żeby temu zapobiec. Powołaliśmy Komitet Obywatelski, który mówi o tym, że chcemy obligatoryjnego wyboru religii i etyki w polskich szkołach. Chcemy nauczania do wartości dla każdego dziecka, niezależnie od tego, czy ono chodzi na lekcję religii, czy na lekcję religii nie chodzi. Dziecko musi otrzymać w polskiej szkole, zgodnie z konstytucją, podstawowe prawa do wychowania i kształtowania swojej osobowości, swojej moralności. Szanowni Państwo, nie da się kształtować polskiego, nie da się kształtować umysłu bez kształtowania serca. To jest Arystoteles. Nie damy rady zbudować domu, kiedy zaczynamy go budować od dachu. Wszystko nam runie i widzimy już tego skutki, kiedy nasze dzieci mają poważne problemy z nawiązywaniem relacji, izolowaniem się. Po co lekcja religii i etyki w szkole? Po to, szanowni Państwo, żeby młody człowiek mógł na tą religię przyjść i etykę i usłyszeć o swojej tożsamości, to kim jest, żeby zadał pytanie. A wiecie Państwo, dlaczego nie ma być lekcji religii i etyki w szkole? Bo właśnie ten system edukacji, o którym słyszeliście przed chwilą, właśnie religia i etyka przeszkadza w prowadzeniu tych wszystkich zajęć. Bo młody człowiek zacznie pytać na tych przedmiotach, na religię i etyki, kim jest, co robi.
Po co żyje? Szanowni Państwo, projekt obywatelski, który zyskał ponad 500 000 podpisów. Zwróciliśmy się jako nauczyciele religii, my, którzy zostaliśmy pozbawieni wszelkich praw. Nikt nas nie pytał o nic. Nikt nas nie pytał, czy mamy rodziny. Nikt nas nie pytał, jak będziemy żyć, jeżeli nie będziemy mogli spotykać się ze swoimi uczniami. Ale przede wszystkim towarzyszyła nam jedna myśl. Nasi uczniowie. Co z nimi? Przecież to oni nas potrzebują. To my wiemy najlepiej, z czym oni się mierzą, z jakimi problemami. To oni na religię przychodzą i mówią nam o depresjach, mówią nam o wykluczeniu, o hejcie. Oni mówią, że trudno im jest rozmawiać z rodzicami. Oni chcą z nami porozmawiać. Szanowni Państwo, to jest dramat, który został wymierzony w nasze dzieci, z którymi my się spotykamy na lekcji religii. Szanowni Państwo, zwróciliśmy się do Was z projektem obywatelskim, bo wiedzieliśmy, nauczyciele religii po mojej lewej stronie są bohaterowie, to są ci ludzie, którzy stoją za przygotowaniem projektu obywatelskiego. Nie spali przez 4 miesiące, przygotowywali ten projekt i wiedzieliśmy, że zaczynamy bez niczego, bez pieniędzy, bez niczego. Natomiast, szanowni Państwo, to wy dzisiaj chcemy wam podziękować. 500 000 podpisów. Polska powiedziała, chcemy wychowania do wartości, chcemy w szkole religii i etyki, chcemy tych przedmiotów, chcemy, żeby nasze dzieci chodziły na te przedmioty. Szanowni Państwo, i już za 2 tygodnie, 26 września, będę miał tą przyjemność w imieniu 500 000, a może i nawet więcej, stanąć w Sejmie i przedstawić posłom projekt obywatelski. Państwa decyzję o tym, żeby dzieci miały nauczanie do wartości. Szanowni Państwo, jeżeli kładziemy nacisk na intelekt młodego człowieka, a zapomnimy o tym, że to, co kształtuje człowieka, jest jego wnętrze, jego cnoty, to ten intelekt bez tych cnót może być dramatycznie źle wykorzystany.
To jest interes naszego społeczeństwa, nas, to jest interes nas wszystkich. To jaka będzie Polska, jaka będzie młodzież za 5, 10, 15 lat. Wyobrażacie sobie Państwo młodzież, która nie ma wychowania do wartości, kim oni będą, jakimi wartościami będą żyć. Dzisiaj ministerstwo funduje nam coś takiego, co się nazywa relatywizm. Możesz wszystko, możesz sięgać po wszystko, wszystko jest dobre. To młodzi ludzie już do nas, do nauczycieli religii i etyki przychodzą i mówią: proszę pana, ja chcę chodzić na lekcje religii. A wiecie państwo dlaczego? Co mówią? Bo ja chcę mieć ramy, chcę wiedzieć, co jest dobre, a co złe. Ja chcę wiedzieć, czy ten wybór, przed którym stoję, on jest moralnie dobry. Szanowni Państwo, zróbmy wszystko, żeby religia i etyka były przez polskich posłów zaaprobowany ten projekt i żebyśmy mogli, my wszyscy, cieszyć się z obecności lekcji religii i etyki w polskich szkołach. Niech żyje polska szkoła z wartościami.
Nie zgadzamy się na szkołę, proszę powiedzieć.
Nie zgadzamy się na szkołę, która promuje swoje środowisko bez wartości. Nie zgadzamy się na to.